Dzień dobry Państwu, mam nadzieję, że się słyszymy, a jeżeli tak, to witam serdecznie z Gdańska, ze stadionu przy ulicy Traugutta dwadzieścia dziewięć, gdzie za chwil kilka rozpocznie się spotkanie w ramach dwudziestej pierwszej kolejki Orlen Ekstraligi Pań. Godzina trzynasta i ostatni domowy mecz sezonu A P Orlen Gdańsk, które w tym sezonie na finiszu domowych rozgrywek, powiedzmy, podejmować będą ekipę K K S-u Czarnych Antrans Sosnowiec. Obie bramkarki potwierdziły, że są gotowe. No więc zaczynamy. Jest gwizdek pani arbiter. Out dla Czarnych na wysokości pola karnego. Jest wrzutka na pole karne. Czy to będzie rzut rożny? Nie, piłka jeszcze wybita przed linią. Leży jedna z zawodniczek A P Orlen. Czarne są w polu karnym. Robi się niebezpiecznie pierwsza interwencja golkiperki. Piłkę zespół z Gdańska. Świetne zagranie. Chyba była jeszcze na swojej połowie Angelika Kołodziejek, kiedy wychodziła do tej piłki. Angelika Kołodziejek, to może być bramka! Kołodziejek nie trafia jednak w światło. Piłka przeleciała obok słupka, ale kolejna groźna sytuacja zespołu z Gdańska w odstępie kilku minut. Furmaniak. Furmaniak do Kołodziejek. Trzeba przyjąć tę piłkę do ziemi. Kołodziejek przepycha się tam, ma przy sobie Luizę Kozielską, ale wygrała ten pojedynek Angelika Kołodziejek. W rozegraniu podopieczny Sebastiana Stemplewskiego. Orlen cofnięty, Orlen nie naciska jakoś specjalnie, nie chcąc się chyba narazić na odsłonięcia. Tymczasem one już są coraz wyżej, coraz bliżej bramki. Zgranie do środka. Zuzanna Witek. Tam też zagrana piłka, ale trochę nie w tempo. Niemniej jednak i tak będzie dośrodkowanie. Sarapata do głowy. Miłek, Miłek i ratuje sytuację Maskiewicz, wybijając piłkę z bramki. To mogło być jeden do zera dla Czarnych Sosnowiec. Nie najlepiej uderzyła tę piłkę Klaudia Miłek. Nie ma to znaczenia, bo i tak udało się oszukać Martinę Geletową, ale na posterunku była już Julia Maskiewicz. I gramy dalej. czterdzieści pięć minut tej rywalizacji jeszcze przed nami. A P Orlen, Czarni Sosnowiec zero do zera. Teraz już ekipa trenera Stemplewskiego. Przenosi się z piłką trochę wyżej. Weronika Wójcik. Wójcik na Sarapatę. Nie było spalonego. Sarapata ma trochę miejsca na lewej stronie. Doskakuje do niej Julia Maskiewicz. Sarapata w kierunku słupka! Nie najpewniejsza interwencja Martiny Geletowej. No i teraz może ważne odzyskanie piłki. Furmaniak, Fabowa, to może być ten moment. Fabowa zwolniła tempa, żeby uderzyć, ale nie doprecyzowała klaszcze. Tomasz Borkowski w dłonie, jakby chwaląc tę inicjatywę.
Siwińska, Kołodziejek. Jest przed polem karnym Angelika Kołodziejek. Wycofuje do Jolanty Siwińskiej. Siwińska nad poprzeczką! Dobra próba, znalazła sobie trochę przestrzeni Jolanta Siwińska. Jest dośrodkowanie, niebezpiecznie zawieszona ta piłka. Asekurowała do końca Martina Galetowa. A futbolówka zdaje się prześlizgnęła się po poprzeczce. Mackiewicz wycofuje. Ależ teraz pomyłka, to może się źle skończyć. Sarapata! Nie wykorzystuje tego prezentu. Ale przepraszam, natomiast Natalie Wyatt-Turner za pomyłkę. Ostatnie chwile. A P Orlen Gdańsk w tym sezonie na własnym obiekcie. Tam jest jeszcze oczywiście jeden mecz do rozegrania za dwa tygodnie, ale to spotkanie w delegacji. Czy dadzą radę pożegnać się z własną publicznością trzema punktami? Na to jeszcze kilka chwil pozostało, w zależności od tego, ile doliczy pani arbiter. I teraz piłka na szesnasty metr, główkuje Ignatowicz, ta piłka niefortunnie się odbiła, jeszcze jest niebezpiecznie, zejście do lewej nogi, dogranie, broni się A P Orlen, ale jeszcze tutaj mogło dojść do uderzenia, faulowana była zawodniczka z Gdańska.